Dzień dobry moi drodzy, jako że dzisiaj, dzisiejsza noc jest dosyć długa dla mnie, ponieważ no, mam dużo zaległości i no, różnego rodzaju kolokwium, zerówek i tak dalej na studiach. Także no, dzisiejszą całą w sumie noc muszę spędzić na uczeniu się, dlatego no, musi, możecie życzyć mi szczęścia, chociaż jak już ten filmik wleci, to będę po, po dwóch egzaminach, więc mam nadzieję, że dam radę, ale to nie znaczy, że nie dostaniecie dzisiaj filmu, bo takowy musicie dostać, no w końcu jest dzisiejszy codzienny filmy są jeszcze pewnie przez pewien czas, więc no, no trzeba coś nagrać. Dlatego wpadłem na taki pomysł dosyć, wydaje mi się, fajny. Mianowicie zobaczymy, jak wygląda blitz o, o trzeciej w nocy praktycznie, czyli o tej godzinie, w której to nagrywam. Dodatkowo tworzymy też kilka skrzynek. Ja już kilka kupiłem, jednak zaczęły się otwierać same <laughs> przy, przy tym przy kupowaniu. Dlatego jeszcze otworzymy to na Boraskę. Akurat Boraskę mam, więc może otwórzmy. No aby nie wypadł, chyba że wypadnie, dostaniemy golda, ale nie wypadnie. Tak jest. Mamy jeszcze ten jeden. Dokupimy jeszcze tych, także będzie, no zobaczymy, czy to <laughs> jest jakiekolwiek szczęście w tych godzinach. Te pojemniki są ogólnie bardzo drogie, nieopłacalne, a <laughs> kupiłem tylko i wyłącznie dlatego, żeby, żeby zobaczyć, czy może coś wypada o tej godzinie, bo jednak nie wiem do końca, jak działa ten algorytm, ale teoretycznie z założenia informatycznego no, prawdopodobieństwo jest związane z czasem, więc no zobaczymy. Już akurat tutaj jakiś goldzik może wypaść. pięćset. Nie jest źle, nie ma tragedii naprawdę. No i tutaj było pięć, zostało cztery. No mam nadzieję, że chociaż tutaj może coś wypadnie. Nie chodziło mi może stricte o dwieście golda. O sto golda też, no może jakieś, nie wiem, sto tysięcy, to już bym był naprawdę bardziej... Nie, nie, tu, tu jeszcze kilka zer brakuje. <laughs> cztery tysiące free expa. No nie udało się ich naciągnąć niestety. Kupimy jeszcze za pięćset. No i może ewentualnie za, za te trzy tysiące, chociaż nie wiem, czekajcie, zobaczymy, ile ja mam golda. cztery tysiące trzysta, dobra, kupimy jeszcze to za trzy tysiące. <laughs> Ale ewentualnie, ewentualnie, ewidentnie, ewidentnie to mi się język plącze i ewidentnie otwieranie tych skrzynek już się mija z celem i, i <laughs> nie, nie mam szczęścia nawet w tych godzinach. Chociaż ja raczej tam nie mogę narzekać, bardzo dużo czołgów mi wypadło. Więc no...
Może to troszkę przyspieszymy. Bo jestem bardzo ciekawy, bardzo ciekawy, jak będą wyglądały bitwy. <laughs> siedemdziesiąt pięć tysięcy kredytów. O. No, pięćdziesiąt tysięcy kredytów. Tak, jeden dzień konta premium i dwa dni, dwa dni konta premium. Boże, mam jakieś dzisiaj już e, przepalone zwoje, naprawdę, ledwo, ledwo myślę. <laughs> Dostaliśmy za te skrzynki dwadzieścia osiem tysięcy free expa. Troszkę kredytów może z trzysta tysięcy. <laughs> Nie ma cudów, nie ma cudów. Więc zagramy sobie bitwę. Zagramy bitwę czołgiem ciężkim, ponieważ mój refleks o tej godzinie może nie domagać. A no jednak gra czołgiem ciężkim raczej pomoże mi utrzymać troszkę uwagę. Wiecie, to jest wolniejsze, tym jest mniejsza szansa się gdzieś rozbić. Jestem bardzo, bardzo ciekawy w sumie, jak, jak będzie wyglądał właśnie czas w kolejce. Jak widzicie, jest sto dziewięćdziesiąt graczy, nawet po tej migracji graczy z serwera rosyjskiego. sto czterdzieści trzech, na ósemkach trzydzieści jeden czołgów. <laughs> Z czego no, nie jest to duża ilość. Zobaczcie sobie na te niskie tiery, tu jest tylko <laughs> jedna osoba, jedna trzy. A ja pamiętam bardzo dobrze, jak ja kiedyś grałem właśnie w takich godzinach, za czasów jeszcze tego, jak chodziłem do, do gimnazjum, dobrze mówię? Tak, do gimnazjum jeszcze jak chodziłem, to patrzcie ile to, jaki to jest kawał czasu. Mm, właśnie się grało w takich godzinach <laughs> i, i można było latać swobodnie, na przykład na czwórkach jakimś luchsem. Pamiętam, że bardzo dużo, bardzo dużo <laughs> takich nocek było, że sobie właśnie latałem luchsem w, w takich godzinach. Nie wiem, może mniej więcej czwarta albo coś. I naprawdę dawało radę. Jeszcze wtedy Luchs był naprawdę potężną maszyną. Minuta trzydzieści, bitwy jak nie było, tak nie ma. <laughs> Zaraz powinno się odpalić. Bo mnie wrzuci po prostu do zwyczajnego matchmakingu, nie tego preferencyjnego. Przynajmniej mam taką nadzieję. Nie chodzi mi tutaj <laughs> z matchmakingiem preferencyjnym koniecznie. Dobra, wiecie co, ja wam to zatrzymam i widzimy, widzimy się po prostu, jak wrzuci bitwę i tak. A, no, nie musiałem zatrzymywać. Mapa Nowa Przystań. Co ja tutaj mogę takiego zrobić? U przeciwnika jest Borask, Lorka czterdzieści T, dodatkowo jeszcze Szpic. Hmm, czy będzie to jakaś tragedia bardzo duża? No wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że powinienem dać radę. Raczej bez większych problemów. Jeśli wczyta mnie na czas, ale to już raczej wina mojego komputera, aniżeli Niżeli w serwerów. Piękny I S trzeci z grafiką H D. Że jest na co popatrzeć. Tylko szkoda, że jest T F K, no ja bym go raczej nie chciał jako, jako wystawkę, żeby on aktywnie uczestniczył w tej bitwie. Tak, zapytajcie, czemu jadę na tą stronę. No, no bo u przeciwnika jest bardzo dużo czołgów mobilnych, więc no raczej głupio byłoby pojechać. On tu będzie przejeżdżał raczej. Tak jest. To po czasie, uwierzcie mi, da się, da się wytrenować takie, takie przewidywanie, gdzie czołgi przeciwnika mogą stać ewentualnie. Okej, no stoimy aktualnie w takiej pozycji, że raczej będziemy trudni do wyjęcia. Gorzej jeśli nam zasłonią. Dobra, wiecie co, bo oni chcą puszować dół, a oni w ogóle wszystkie strony chcą puszować i wychodzi im to aktualnie bardzo dobrze. Okej? Ja nie będę tutaj łatwym. No chłopie, ale czy ty, czy ty musisz? Naprawdę. Jest tyle, że tutaj tyle dróg, żeby tutaj sobie gdzieś tam przejechać. A on musi bokiem się ustawiać na moście. No, <laughs> no. A to chyba jest taka... Tak, wjeżdża we mnie. Okej. <laughs> Okay. Już dostajemy tyle po dupie. No śmiesznie się trochę na to patrzy. A ja cały czas na tego Tigera poluję. A w tego nikt nie strzela? Nie, nikt. O Boże, ale... Falafel. <laughs> Co ten chłop robi? Ej. Nie, no to aż się na to ciężko patrzy. Dobra, dostajemy w plecy. Aha, bo tu wszyscy przyjechali, no tak. Okej. O nie, no i po nas. <laughs> No ewidentnie. Co to było? Nie, dobra, to ja chcę jeszcze jedną zagrać. Wiecie, ja, ja pamiętałem, że te drużyny to jest stan, stan skupienia inny. Ale że aż tak. A do T K W cztery to jest kwintesencja chyba. Kumulacja jakaś się zdarzyła. <laughs> Po prostu wjechali sobie jak, jak po swoje i zabili wszystkich. Udało mi się zrobić, co prawda, sporo uszkodzeń. No dwa tysiące jak na taką drużynę to i tak jest całkiem dużo według mnie. Dobra, słuchajcie. <clears throat> Ten czołg i tak zginie, więc przejdziemy do wyników. Słuchajcie, popatrzcie na to. <laughs> Coś pięknego. Potężny K W cztery. Ale czekało z tym preferencyjnym matchmakingiem. No u przeciwnika drużyna <laughs> zagrała dużo lepiej, nie ma tutaj mowy. Dobra, przejdziemy do jeszcze jednej bitwy.
Dobra, tę bitwę nawet wczytało mi szybciej i samą bitwę, i też mnie do bitwy. Bo czas to było tylko cztery sekundy, więc no praktycznie tak jak, tak jak normalnie. U przeciwnika troszkę czołgów ciężkich, czyli bardziej spodziewam się ich tutaj w tych rejonach. To jest bardzo dobra pozycja do grania na side scrap. Dodatkowo spotujemy tutaj te miejsca crossowania przy bazie A, no tam jest normalnie baza A w tym miejscu. Więc to mamy, to mamy chronione. E, nic tu nie przyjechało, dziwo. Stan spota, czyli jednak może coś tam było. O! A to jest akurat bardzo ciekawe, że czołg ciężki tam przejechał bez żadnego spota. To są moje czołgi. To nie, nie wiem, jak ja mam to wytłumaczyć. Takiego czegoś to się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Żeby, no ja bym rozumiał, że tam jakiś met przejechał, przeskoczył szybko i ja dostałem spota, ale ten chłop by nie wykrył, z czego ja mam naprawdę całkiem niezłą załogę, a ja go nie. Mm, nie wiem, czy dobrą rzeczą aktualnie w, w, teraz, w tym <laughs> czasie jest puszowanie tego. Może jak oni przepchają tego dwa pięć dwa U. Raczej na pewno nie, nie teraz. Dobra, skupiamy. Okej. Chociaż tyle. No i co on w tym Markowskim robi? Na niego zjedzie, co nie? Zdążę? Chciałbym. Okej. Tiger jedzie. O, jak oni na mnie we dwóch przyjadą, to to raczej nie skończy się dobrze. <laughs> A tam myślałem, że ten chłop przegra. To byłby jakiś hit. Próbuję się jednocześnie schować, kurczę. Wiem od tego K W cztery. Ja myślę, ole, od wszystkich będę dostawał. Na to wychodzi. Dobra, no zjedziemy na dół chyba. Albo i nie, wiecie co? To raczej bez sensu będzie zjechanie tutaj na dół. Okej. No w gąskę wiesz, przednią to ty mnie raczej nie przebijesz. Co mnie tam strzeliło za czterysta, sto trzydzieści P M, Boże. On tu podjechał. <laughs> Dobra, cofamy, cofamy. No jak podjechałeś, chłopie, no jest, bardzo jestem wdzięczny, że pokazałeś mi swoją pozycję. No, no i snajperzy bardzo, naprawdę wykwalifikowani. Marko tam nadal żyje, by the way. Okej. To prawdopodobnie strzeliło sto trzydzieści P M. Albo Type pięćdziesiąt siedem z Golda. On mi go zasłoni, jak ten wyjedzie pewnie. Okej. Okay. Chowamy się.
<laughs> Zapytacie, co teraz należy zrobić? No sam do końca nie wiem. Ta V-ka raczej się zajmie tym, um, tym typem całym. A ja może bym gdzieś tutaj przejechał? Ten został wykryty, okej. Dobra. Jego zdjęli. Więc teraz te Su. Su stoi gdzieś tutaj. Prawdopodobnie. No, chociaż ona jest bardzo mobilna, więc mogłaby się przemieszczać bardzo. Ale niefortunne to było. No cóż. Nie spodziewałem się, że ten Su też tam będzie stało. Bardziej bym się go... Su sto pięćdziesiąt dwa oczywiście, który strzelił <laughs> H K. W ogóle. Drzewka się połamały, uciekają stamtąd. Pewnie będą jechali na lewo. A może i nie. To mam nadzieję, że to... O, jedzie. A to nawet nie był H E K u tego Su. Chłop nie po prostu. O nie, <laughs> on tam sam, ten tam sam pojechał. O Boże. Dobrze, odbijają się. Wiecie co? No to teraz raczej te samowęta zdąży przeładować, zanim Su go ustrzeli. A może i nie. <laughs> Może jeszcze ta dwójka to wygra. Ale bym też powiedział, że to troszkę ja strollowałem tą grę. Chociaż to nie spodziewałem się, że te czołgi mnie przebiją. To też nie było, wiecie, to, to nie była pewna. No dlaczego ten Markowskiego tu stoi? Co, co ty tu, chłopie, strzelisz? Gdzie oni tu? Tutaj wyjadą? Ja nie wiem. Gdzie sens? Gdzie logika? O Boże. You will be terminated. No nie do końca. Dobra, ale on tak wyjeżdżając, on nie zrobi nic dobrego. Ten Markowski może go zdjąć. Tak jest. No żeby się nie skończyło... O Boże. Trafił. A on to będzie tak stał teraz? Bogdan. Bogdan, co ty robisz najlepszego? Podjedź tam. Przyceluj. Nie wyjeżdżaj, dopóki nie przeładowałeś. A ten go będzie objeżdżał chyba. Nie przebił. No ale jedziesz. Nie polosowało. On go jeszcze nie trafi. Czekajcie. Nie, dobrze. Udało się. Coś pięknego. Wygrana. Tak. dwa tysiące siedemset chyba zrobiłem. Wow. <laughs> To się naprawdę inaczej zupełnie gra w tych godzinach. Ci ludzie prawdopodobnie są tak samo śpiący jak ja. No zobaczcie, I S U zero zero.
Ten chłop zrobił dobrą robotę. Tak samo tu, które mnie przebiło. No nic no. Także to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało taki nietypowy content. Ale coś takiego też trzeba czasami wstawić. Więc dziękuję wam za oglądanie. Życzę wam miłego dnia bądź też wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Zachęcam do dołączenia do Discorda. Link macie w opisie. Zostawcie też łapkę w górę, subskrypcję, no i udostępnijcie to gdzieś, żeby nasza rodzinka blitzowa rosła. A ja wam dziękuję za oglądanie. Na razie, cześć.